Na całej połaci śnieg, w przeróżnej postaci śnieg. Dla siostry i braci zimowy plakacik śnieg, śnieg. Na naszą równinę śnieg, na każdą mieścinę śnieg,
Śnieg.
Na tłoczek przed winem, na ładną dziewczynę śnieg, śnieg.
Pragnę gorąco w ten grudniowy dzień przywitać wszystkich na nasze spotkanie. Was, drodzy słuchacze oraz zaproszeni goście. Jak Państwo zauważyli, przywitał nas koncertem Michał Kasztura z zespołem GM Trio. Bardzo dziękujemy serdecznie
Dziękujemy.
zespołowi, że nas wprowadził w ten świąteczny, bajeczny klimat. Spotykamy się dzisiaj nie tylko z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, ale także by zakończyć i podsumować obchody naszego roku jubileuszowego. Bo jak wszyscy pamiętamy, to w tym roku 16 grudnia możemy przyjąć ten termin, powstał Uniwersytet Trzeciego Wieku w Cieszynie.
Dzień dobry, witam Was bardzo. Jest mi niezmiernie miło i czuję się zaszczycona za każdym razem, kiedy mogę znaleźć się w Waszym gronie. Uczymy się od Was, a uczymy się od najlepszych. Z wyrazami uznania i szacunku dla Waszej pracy, dla wszystkich, którzy wytrwale przychodzą, spotykają się i dają przykład, jak należy wspólnie spędzać czas. Brenna składa życzenia spokojnych, zdrowych świąt, ale żeby to nie były tylko życzenia na święta, żebyście błyszczeli przez cały czas, pachnieli jak ta choinka i świećcie przykładem na cały nasz region. Dziękuję Wam bardzo.
Just like the ones I used to know, where the tree top glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. Snow, as we dream by the fire, the plans that we made, walking in the winter, walking in the winter wonderland.